Na ramię broń! Prezentuj broń! Służba wartownicza. Pododdziały na prawo. Patrz! Dowódca warty z dowództwa garnizonu Warszawa. Dokonać zmiany wartowników na posterunku honorowym przed grobem nieznanego żołnierza. Zmiana, wystąp! Do środka. Łącz!
Zmiany posterunku honorowego przed grobem nieznanego żołnierza dokona porucznik Artur Sak. Dla podkreślenia podniosłego charakteru dzisiejszego święta na posterunku honorowym stanie szesnastu żołnierzy reprezentujących pododdziały zgromadzone na uroczystości. Oto wyróżnieni żołnierze. Szeregowi Dominik Ratajczyk i Artur Ignatiuk z Wojsk Lądowych. Szeregowi Tomasz Czuba i Paweł Buczyński z Sił Powietrznych. Starszy mat Marcin Stemplewski i mat Marek Pazda z Marynarki Wojennej. Starsi szeregowi Mateusz Matywiak i Marek Bym z garnizonu Warszawa. Starsi szeregowi Piotr Łada i Rafał Oreszczuk z Żandarmerii Wojskowej. Starsi szeregowi Arkadiusz Imbiorski i Mateusz Grzegorzewski z Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych. Kapral podchorąży Igor Redos i szeregowy podchorąży Aleksander